A teraz pokażemy Państwu niecodzienne znalezisko. Słup graniczny z przełomu XIX i XX wieku, odnaleziony podczas prac budowlanych we Wrocławiu. To jeden z sześciu zabytkowych kamieni, które ponad 100 lat temu ustawiono przy drogach wylotowych z Wrocławia. Magdalena Wawrzyniak.
Zabytkowy słup pan Tomasz Żurak znalazł na budowie przy ulicy Kłokoczyckiej we Wrocławiu.
W stercie takiego gruzu, kamieni takich dużych, które miały być ułożone wzdłuż płotu, zobaczyłem taki jeden równy kamień, na którym się pojawił, po oczyszczeniu z ziemi, pojawiły się na nim symbole Wrocławia.
Pan Tomasz kamień oddał do Muzeum Miejskiego. Tu skarb został dokładnie oczyszczony.
To są elementy herbu Wrocławia, te pochodzące z czteropolowego
Przypuszczenia się potwierdziły, to kamień stulecia, który na pamiątkę nadchodzącego dwudziestolecia ufundowały Wrocławiowi ówczesne władze. W 1901 roku w mieście stanęło 6 takich słupów.
w łapach lew. Znajdowały się na rogatkach miasta, wyznaczając główne jak gdyby szlaki komunikacyjne, bo one w różnych kierunkach jak gdyby na głównych drogach wylotowych.
Trzy kamienie stulecia stoją we Wrocławiu do dzisiaj, przy ulicy Mickiewicza, przy mostach Trzebnickich i przy budynku Telewizji Polskiej we Wrocławiu. Odnaleziony słup najprawdopodobniej stał w północnej części miasta.
Dokładnie gdzieś w okolicach ulicy Kromera. W jaki sposób on znalazł się w miejscu, gdzie dzisiaj go wygrzebała koparka, tego nie wiemy.
Na razie kamień zostanie w muzeum, gdzie później zostanie ustawiony, tego jeszcze nie wiadomo. Wrocław, Magdalena Wawrzyniak.